No i siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, już powracamy po tygodniowej przerwie. Dzisiaj w odcinku będzie jeden post z ETS-a i dwa posty z ATS-a. Także dzisiaj raczej będzie szybki odcinek, przypominam jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę oraz o zostawieniu suba na kanale. Zapraszam was także na naszego Discorda, TikToka oraz na mój drugi kanał, linki są w opisie. Już lecimy z pierwszym postem z ETS-a, tylko jeszcze o jednej rzeczy wam wspomnę. W tym tygodniu, który będzie teraz, w poniedziałek będą zestawy, we wtorek będzie bardzo fajny odcinek odnośnie aktualizacji 1.46. Polecam obejrzeć, bo będzie kilka fajnych informacji na tym odcinku, a resztę planu tygodnia zobaczycie na karcie społeczności na YouTube, jak nie zapomnę wrzucić, oraz na Discordzie na planie tygodnia. Ale to jutro, w poniedziałek będzie. No i dobra, zaczynamy tutaj. Pierwszy post jest z Feldbindera, czyli z firmy, która produkuje naczepy. Dokładnie ta firma produkuje naczepy takie właśnie cysterny, coś na takiej zasadzie i takie coś na szkło. No i tutaj na razie poinformowali nas o jednej rzeczy, czyli na 100% wiadomo, że zostaną one dodane do gry w tym roku. Nie wiadomo, czy będzie to po prostu jako podstawka, czy jako DLC. Raczej spodziewałbym się jako DLC, ponieważ po pierwsze SCS potrzebuje pieniędzy, bo chwilowo musieli przełożyć jedno DLC, jakim było DLC Rosja, a po drugie raczej wszystkie rzeczy, które tego typu dodawali, czy to Schwarzmillerka, czy to Kronę, no to było jako DLC. No chwilowo tak, jak widzicie, one wyglądają. Mi się wydaje, że jeszcze to jest trochę tak do ulepszenia, w sensie tutaj są strasznie takie kąty, takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie ostre kąty, to nie jest jakoś w jakiś sposób zaokrąglony i tak dalej. No bo spójrzcie na to, tutaj są takie kąty miękkie, tutaj są kąty strasznie ostre, więc prawdopodobnie to jeszcze będą bardziej modelowali. No ale tak na chwilę obecną wyglądają po prostu te naczepy, bardzo ładne malowanie, to trzeba przyznać, ale tutaj nic takiego bardzo nowego nie ma, po prostu nowe będą naczepy, tym razem, tak jak powiedziałem, na cysternę oraz na szkło. I zobaczcie, że z reguły jak oni wydają jakieś DLC na naczepy, na jakiegoś typu naczepy, to chwilę wcześniej albo chwilę później dochodzą też normalne takie naczepy bez firmówki do gry. No i chwilowo mamy dostępne do własnego kupienia naczepy, czy to zwykłe cysterny, czy cysterny chemiczne, ale nie mamy jeszcze do kupienia szklanych, więc duża szansa jest na to, że albo w 1.46, ale to raczej nie, że w 1.47, która może się okaże pod koniec tego roku, zostaną jeszcze dodane do gry takie zwykłe, bezfirmowe naczepy na szkło. No i dobra, no to tyle jeśli chodzi o ETS-a w dzisiejszym odcinku. No i dwa posty z ATS-a, dokładnie z Teksasu. Dalej jeszcze nie ogłoszono, kiedy Teksas wyjdzie, ale w tym tutaj poście pokazali lotniska oraz też pokazali wideo. Tam gameplay po prostu. Skupimy się na lotniskach, tutaj nie ma jakoś dużo informacji, po prostu jest jedno z największych lotnisk na świecie, w sensie tam, gdzie najwięcej, najbardziej zaludnione, coś takiego. No ale będziemy mieli też kilka innych lotnisk dostępnych w tym DLC, tutaj możecie sobie zobaczyć. Mówię, dużo jakichś informacji tutaj nie ma. Z tego co przeczytałem, dwa albo trzy na pewno lotniska będą, ale no to tyle, co tutaj mogliśmy się dowiedzieć. Tutaj macie jakieś lotnisko. Tutaj w ogóle jakiś fajny ładunek. Naprawdę bardzo fajnie, że teraz po Modelerzy? Ci, co robią modele po prostu do ETS-a i do ATS-a, skupiają się na tym, żeby to było takie bardzo realistyczne. W sensie na przykład te tutaj, zobaczcie, nie wiem jak to nazwać, firanki, takie narzucone, nie firankę, takie folie, nie, też nie folie, no wiecie o co chodzi, to co jest narzucone tutaj, że to ma jakieś cienie, że to jest jakoś pogięte, to akurat spoko wygląda i tutaj możecie zobaczyć, że prawdopodobnie też będzie można dostarczyć ładunek do samolotu, dosłownie wjeżdżając do niego. No to tyle jeśli chodzi o to, jeszcze jest gameplay. Tutaj trochę wam pokażę, jak on wygląda, ale no jak będziecie chcieli dokładnie go obejrzeć, no to po prostu linka będziecie mieli do niego w opisie. Tutaj możecie sobie zobaczyć jakąś traskę po Teksasie. No tyle, tutaj przelecę tak na szybko, żeby coś wam pokazać. No okej, dobra. No i teraz lecimy jeszcze do ostatniego postu, tym razem tutaj elektrownie wiatrowe i zakłady produkcji szkła. No to tutaj akurat trochę więcej było informacji, ale też takich mało ważnych, po prostu w tym stanie będziecie dostarczali bardzo dużo po prostu ładunków. Czy to do elektrowni, gdzie produkowane są, w sensie produkowane, gdzie stawiane są nowe elektrownie, w sensie wiatraki po prostu, albo też będzie dużo firm dotyczących szkła, że tutaj będziecie dowozili różne rzeczy i z tego co zrozumiałem stamtąd będziecie też na przykład do jakichś fabryk z samochodami, czy tam czegoś takiego dostarczać, no już szkło zrobione, tak? No tak to wygląda, jak widzicie. Spoko, spoko. Tutaj możecie zobaczyć szkło w takich, no, tak zapakowane. Jeszcze tutaj, jak widzicie, są dźwigi i oni tutaj napisali, że teraz trochę realniej będą stawianie tych nowych wiatraków wyglądało, bo kiedyś po prostu było o taka część postawiona i nie było żadnego sprzętu obok tego, żeby postawić drugą część, a teraz po prostu będą takie duże, jak to się nazywa, no dźwigi, żeby po prostu stawiać, no, wyższe takie, wiecie o co chodzi. Dobra, no to słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Przypominam jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale. Zapraszam was na naszego Discorda, TikToka oraz na mój drugi kanał. No i siema, cześć!